W jakim wieku będziesz łysy? He, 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 niuch, niuch. Każdy z nas ma określoną ilość hormonu dihydrotestosteronu, w skrócie D H T. Jednak komórki naszych włosów wykazują nadmierną czasem wrażliwość na jego działanie. Wpływa on na mieszki włosowe, osłabiając je, przez co rosną coraz słabsze, cieńsze włosy. W końcu dzieje się tak, że mieszki wytwarzają tylko krótkie włosy pozbawione barwnika. Inną przyczyną łysienia androgenowego jest zbyt duże napięcie mięśni skóry głowy. D H T jest wysoce aktywną formą testosteronu, mającą duży wpływ na zachowanie u mężczyzny, pociągu seksualnego, agresji oraz negatywnego wpływu na komórki włosa. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków łysienie jest uwarunkowane genetycznie. Co ważne, dziedziczymy je po obojgu rodziców, więc brak włosów na przykład u dziadka ze strony matki może się wiązać z tym, że wnuczek nie będzie mieć włosów. Nadmierne wypadanie włosów, które w początkowej fazie charakteryzuje się zakolami, a także cofającym się czołem, jest problemem niejednego mężczyzny. Choroba atakuje głównie mężczyzn rasy białej, między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia. Rzadziej inne rasy. U kobiet łysienie androgenowe występuje przeważnie po menopauzie oraz przebiega znacznie delikatniej. Wraz z wiekiem zwiększa się szansa na wypadnięcie włosów. Osoby cierpiące na łysienie w końcowej fazie zazwyczaj posiadają włosy po bokach głowy, a w krytycznej odmianie są cali łysi. Jeżeli twój przyjaciel ma także zakola, pokaż mu filmik. Zapraszam do komentowania, oceniania oraz subskrybowania. Napisz, jaki temat powinien znaleźć się na kanale. Cześć!